Siemanko, z tej strony Marcinek, witam Was na live komórkowym. Zobaczymy, jak to będzie się trzymało. Czy tutaj będzie w ogóle live?
Time around, different this time, different this time.
A już się zacina live, widzę. Ogólnie jestem na L T E, bo mam awarię internetu, za chwilę coś się dzieje. I ta czapka mi się skrzywiła chyba. Nie wiem, a słychać muzykę chociaż? Aha, bo ja jestem na tym tutaj. Bo ja jestem na komputerze, na tym internecie też. I tak gówno, nie chce się odpalić, kurde. No. Czekajcie, spróbuję to inaczej zrobić. No, czemu teraz się spierdoliło akurat? Nie mam podglądu na...
Ten mój internet to w ogóle teraz się tak spieprzył. Chciałem podgląd zobaczyć, jak to działa. To puszczam na telefonie. Halo, halo? Halo, halo? O, słychać mnie. Halo, halo? O, słychać mnie. Halo, halo? O, słychać. Siema Paweł. Siemanko. Nie no, testuję. Bo tu mi tak buczy coś. Muzykę. Uczę się robić live'y na, na komórce. Bo ma internet mi śmiga, ten, mam awarię. Raz jest dobrze, zarypista prędkość, jak na mój. A po chwili jest coś nie tak. I no ma mój internet raz na pół roku tak, taką biegunkę, że tak powiem. I musi przecierpieć. I może za kilka dni będzie dobrze już. Teraz próbowałem z kompa muzykę włączyć. Mam komórkę opartą o tablet. Tablet jest gdzieś tyle od komputera. Ale coś buczy chyba na tym live'ie za bardzo. Ale słychać mnie dobrze chyba. I co tam słychać, Paweł? Kurde, muszę za te live'y się zabrać, powrócić trochę. Dzisiaj miałem zrobić ostatnio, kurde, tak się rozleniwiłem ogólnie.
Muzę słabo, w sensie, że buczy, nie? Nie wiem, jak to zrobić.
You and I, we're like diamonds in the sky.
Aha, skończyłeś.
See, vision ecstasy. When you hold me, I'm alive.
W sumie tutaj nie muszę mieć podglądu, bo widzę, jest czat na tym.
We go one night
Na komórce, więc szkoda internetu. Czyli cały czas buczy ta muzyka, tak?
I saw the life inside of you, tonight, and I, we're beautiful like diamonds in the sky. You I, so alive. We're beautiful like diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond.
A co to jest ten Deadpool? Nawet nie wiem.
Diamonds in the sky. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Beautiful like diamonds in the sky. Hold on to the universe as we one shining light. You're the ones will never die. We're like diamonds in the sky.
O, teraz inna nutka poszła. Trochę podgłośnie. Tylko nie wiem, czy one, one chyba mają prawa autorskie. A teraz buczy? Tak głośniej trochę chodzi. W sensie, wiadomo, nie będzie chyba słychać dokładnie tych słów, ale chodzi mi o to, żeby nie buczała, bo ja nie wiem, ja się uczę dopiero, wiesz, na tym, na ta komórce robić. Komórkę do live'ów nie mam dobrej, dobrego tego aparatu. Mam w komórce Snapdragona ośmiordzeniowego, ale jest dobry do przeglądania różnych rzeczy. Chodzi płynnie komórka, ale do, do vloga czy do takich live'ów to raczej nie, ale jakoś mnie widać. Najważniejsze, żeby było mnie słychać. A reszta się nie liczy. A teraz nie wiem, jak to sprawdzić, bo tu mam wyciszony ten telefon. I teraz jakbym tu zrobił, podgłośnił telefon, to by przypał trochę. Aha, z filmem. Nie za głośno ta muza? Ja teraz ogrywam cały czas, ci powiem, tą amicję i na spokojnie sobie tak lecę. Już nie czuję też potrzeby, żeby tak szaleć z tym, z tą amicją tak do końca, nie? Taką puszeczkę sobie mam. W sensie nie mam też tak czasu.
A jak mam czas, to jakoś też często wolę coś innego porobić. Nawet jak już siedzę przy tym, bardziej przy temacie gamingowym, to wtedy wolę sobie, nie wiem, coś obejrzeć albo jakiś, porobić jakieś takie projekty nowe na, na wiosnę, związane właśnie z grami, z moim serwerem, co nie? Nie, kupiłem, ja już dwa, dwa miesiące wytrzymałem bez tych energetyków, co nie? Ale dzisiaj jakoś ogólnie jestem wkurwiony, ja mam kurwa doła trochę jebanego takiego i stwierdziłem, <laughs> że sobie kupię, ale drugi to jest od półtora miesiąca mój ten energetyk, nie? Czy od dwóch miesięcy, więc, ale nie pójdę, nie pójdę po kolejne jutro. Tak sobie. Tak, masz rację, szkoda zdrowia na to, nie? No i tak sobie nagrywam.
Feels like we're back in
Już nie tak ambitnie jak dwa trzy lata temu. Już jednak człowiek jest starszy, więc nie wyobrażam sobie, żebym siedem godzin siedział przy kompie.
I
Czasami trzeba odpocząć. Kiedyś to się nawalało.
feel like you just left the room. You right here and I'm missing you. I'm missing you. I'm missing you.
No. Tu ogólnie mi teraz na streamie w ogóle... W ogóle jak ja streama oglądam na komórce, jest dobrze, a na komputerze mi tutaj mam zawieszony ten stream ogólnie. No. No, na komputerze to jest ja mam, na moim gamingowym to jest masakra z jakością. Na komórce w miarę dobrze widzę. Chyba że dam tu na tysiąc osiemdziesiąt. Ale to mi L T E zaraz padnie. Dobra, wyłączam na komputerze. Bo jak z tym tym? Nie wiem, jak ta muzyka brzmi.
Bring back the fire, can we just still stay within I reach ya? Late nights still too much tequila. Mm, I feel like you just left the room.
Ale nie buczy, tak?
I'm missing you. I'm missing you.
To dobrze, że ok. I co tam jeszcze słychać? Nie wiem, jak widzisz sens tych live'ów takich?
To jest gdzieś tam projekt, który nagle przyszedł mi dzisiaj do głowy. Przez to, że awaria była. Jest cały czas tego mojego internetu. Tak można by sobie rozmawiać, tylko kiedyś mógłbym kupić lepszy telefon, pokazać, trochę udekorować pokój, żeby coś z tyłu było takiego fajnego, kolorowego, żeby to było jakoś, jakby ktoś wchodził, bo było więcej osób, to żeby było, żeby były ten, żeby przyciągało, nie? Tak to tutaj mam taką bladą ścianę. Ale wydaje mi się, że jest szansa na taki na komórce, yy, właśnie to się zgodzę, na przykład yy, gówniarzeria. Jak gówniarzeria ma przerwę w szkole, na przykład, wiesz, Paweł, o tej dziesiątej, czy ten, to oni tylko na telefonach, więc jest tylko szansa, że, że wiesz, że, że na telefonie nas namierzą, więc ja bym właśnie o tej godzinie to jest, no może naj, naj, no nie powinno się tak tego typu live'ów robić, nie? Ale chciałem zobaczyć, bo ostatnio mi coś tam zablokowali, bo mi spadły suby z tysiąca, nie? I mi ten, i mi przyszło kurwa, że ten, że mam, że mi zabrali niby te live'y mobilne. Ja nigdy nie robiłem, więc co mi mieli zabierać, co nie? I się okazało, że dzisiaj patrzę, mam wszystkie te, spełniam niby warunki. No to czemu mi wcześniej nie odblokowali tego? No, ale chyba, chyba się wkręcę w to. Mimo że oglądalności nie będzie, może kiedyś będzie, będę coś sobie popijał. Może nie, już tego nie energetyka, to jakąś herbatkę, będę sobie coś jadł, jakieś będziemy sobie żarty opowiadać czy coś ogólnie o życiu. Tutaj chciałbym właśnie na takich live'ach bardziej, może nie odbiegać mocno od gier, ale też nie skupiać się tylko na grach. To po prostu, mimo że nadal nie chcę rozmawiać na tematy prywatne, jako Marcinek G T A pięć Online, czyli postać na YouTubie, właśnie chcę pokazać się bliżej pomiędzy. Jak tu mamy część prywatną, tu jest gaming. Do tej pory na live'ach jestem tutaj gdzieś, nie? Jak robię misję czy coś, a chcę się pokazać gdzieś na tym pułapie. Opowiadać różne rzeczy, nie? Niekoniecznie z grami. No zobaczymy, jak to będzie.
Też ostatnio te szoty wprowadziłem. Pierwszy z Amici. Może to też jest dobry pomysł, bo wyświetlenia są nawet. czterdzieści kilka to kurde, jak na mnie, to ostatnio więcej wyświetleń niż z samego live'a, na samym live'ie z Amici. Ten najnowszy shot.
You better dance. Let's make a night. You won't remember. I'll be the one. You won't forget.
Pokazuje, że mam jednego oglądającego, ale coś czuję, że live'a mi ściągną za tego, za te piosenki. O, nagrywanie lepiej mówisz idzie? Znaczy ja się dobrze czuję, tylko może... Lepiej mówisz idzie? Znaczy ja się dobrze... Ja też mi się marzyło zawsze zostać takim vlogerem, ale nie mam warunków za bardzo na dzień dzisiejszy do tego. W sensie chodzi o sprzęt i znajomości. To u mnie leży, bo uważam, że wcale może nie mam największego talentu, ale wydaje mi się, żebym potrafił się zaprezentować. Bym się normalnie jakoś ubrał, coś pokój wystroił albo gdzieś czasami po swoim mieście chodził. Tylko to trzeba mieć lepszy sprzęt, nastawienie, jakieś znajomości, kogoś, kto by mógł też może przerabiać te live'y czy filmiki, jakbym chciał już się tym zająć, ale zawsze mi się tak marzyło właśnie, żeby też mieć, albo po prostu stworzyć sobie drugi kanał do vlogów. Kupić jakiś telefon fajny. To jest dobry pomysł. Tak kiedyś mi ktoś kiedyś gadał, e, zrób sobie, bo tam e, próbowałem swoich sił w rapie, zrób sobie kanał, Marcinek do mnie mówi, weź se kurde, jebnij tego od zera, będziesz miał taki kanał typowo do piosenek. Też nie jest głupie, bo wtedy jak gdyby łapiesz nowe znajomości, no tych ludzi, ci ludzie przychodzą, którzy ewidentnie się muzyką zajmują, nie? Albo po prostu lubią szukać, wchodzą na takie amatorskie kanały. I wtedy gdzieś cały czas ta społeczność rośnie. Ktoś może się okazać, że później robisz live'a z jakiegoś rezydenta i ci wchodzą z tamtego kanału, bo, bo po prostu jej poznali ciebie z tej strony muzycznej bardziej. Też może być dobry pomysł w sumie. No coś czuję, że kurde mi ściągną tego live'a.
Jak tu się czas... Nie mam warunków, ja nawet nie mam ja na czym telefonu podstawić dobrze. Ja tutaj mam telefon podstawiony na drugim telefonie rezerwowym i pomiędzy telefonem drugim a tabletem są dwie kartki.
Some people fall too fast, crash too hard. Some are fighting demons that never seem to leave them. Some people cut too deep, are hard to reach, never answer phone calls. It hurts less if they don't talk.
No, ale zaraz też będę uciekał chyba. Muszę sobie odsłuchać tego live'a.
Hands bury your head in the sand, but we never get back. Cause we've been down feelings we shouldn't have felt. I'm out of my head.
Ale fajnie, że wbiłeś, Paweł.
Three cheers to the ones that don't
To trzymaj się, widzimy się na kolejnym live'ie, chyba już za misji.
we self-destruct. Lights out to the broken dangerous.
A my lecimy dalej.
Maybe they'll name a hurricane after us. Three cheers to the ones that made it. Top of your favorite playlist. Who cares how we got this famous? But maybe they'll name a hurricane after us.
Opowiem wam historię. Taką jedną. Albo nie, nie wiem, co wam mówić.
We don't wanna go home, we ain't in a rush. Never hear the alarm when we're coming up. Coming down in a hotel hot tub. twenty-two missed calls when we wake up.
Pomyślę nad historiami na następnym live'ie.
Holding your hearts in our hands, bury your head in the sand, yeah, but we never get back.
Dobra, starczy tego dobrego.
Folding the cards we've been dealt, feelings we shouldn't have felt. I'm going out of my head.
Ale pomyślę, kurde, żeby sobie nowy kanał stworzyć.
The ones that don't grow up, twenty-four till we self-destruct. Lights out to the broken dangerous. Maybe they'll name a hurricane after us. Three cheers to the ones that made it. Top of your favorite playlist. Who cares how we got this famous? But maybe they'll name a hurricane after us. Oh, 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 oh. Maybe they'll name a hurricane after us.
You know my love is no You've been a stranger lately, and I know that's not you. Easy come, easy go. No need to fight about it. Easy come, easy go. No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat, it's no sweat.
Nie wiem teraz, jak skończyć tego live'a nawet, jakbym chciał. Ja pierdzielę, w co ja się pakowałem.
You know my loving is no sweat. You know my loving is no
Siemanko, co tam słychać?
Easy come, easy go.
Easy go, easy go, easy go, easy go, easy go.
No stress, I'm good without it. Easy come, easy go. Let's keep it fun and simple. Easy come, easy go. You know my loving is no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat. It's no sweat, it's no sweat.
Dobra, na razie kończę.
You know my loving is
Piona.